Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj czajnik z firmy Kinghoff. Jest to model KH-3255. Jest to czajnik 3-litrowy. Tak wygląda opakowanie tego czajnika. Jest to standardowe opakowanie w zielonych kolorach tej firmy. Pokażemy, jak on wygląda na żywo, bo jest to dla nas najważniejsze. Mamy czajnik. W środku dołączona jest jeszcze ulotka. Najważniejsza rzecz, bo to dużo ludzi o to pyta, też jest przystosowany na kuchnie indukcyjne, no, generalnie na wszystkie typy kuchni. To odkładamy na bok. Już pokazujemy czajnik. Czajnik prezentuje się mniej więcej tak. Jak widać, jest chromowany. Posiada liczne zgięcia. Pokrywka. Pokrywka też jest w kolorze chromu. W środku mamy pokrywkę matową, tak jak i czajnik w środku też jest w kolorze stali matowej. To jest tworzywo sztuczne. Tak samo i rączka tego czajnika. Jest to zwykłe tworzywo sztuczne, taki zwykły plastik, nie jest to nawet antypoślizgowe. Tu mamy rączkę, którą jak widać można sobie tak używać. To znaczy jest to taki podnośnik do gwizdka. Zamykamy i ten gwizdek się trzyma. Tutaj mamy jeszcze logo producenta Kinghoff. No i jeszcze spód. Tutaj też mamy oznaczenia, jest logo producenta i oznaczenia oczywiście na jakie typy kuchni, łącznie z kuchenkami indukcyjnymi. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideo pokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.